Witam Państwa, Energy Gaz Polska. Mamy tutaj Renault Latitude z silnikiem dwulitrowym o mocy stu czterdziestu koni, auto jest z dwa tysiące dwunastego roku, instalacja B R C, Sicon trzydzieści dwa. Jak widzimy, poszczególne elementy. Reduktor połączony z filtrem fazy ciekłej, obok mamy centralę sterującą, filtr fazy lotnej, wtryski zostały pod osłoną. Dodatkowo auto zostało zabezpieczone systemem lubryfikacji. Widzimy, mamy tu zbiorniczek J L M i rozdzielacz. Przejdźmy do wnętrza auta. W wnętrzu znajduje się przełącznik, wlew na dokręcaną końcówkę oraz zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy. Wchodzi tu czterdzieści cztery litry gazu i przejdziemy na nim czterysta kilometrów. Cena instalacji to dwa tysiące dziewięćset złotych, a zwraca się po przejechaniu prawie dziesięć tysięcy trzysta kilometrów. Dziękujemy, zapraszamy do kolejnych odcinków.